Imieniu, ale też i w imieniu mieszkańców harcerzom podziękować, którzy co roku z tym światłem przybywają do nas, do Dzierzgonia i na nasze ręce z księdzem proboszczem my te światło przyjmujemy. Także za te światło nadziei serdeczny Bóg zapłać i za to, że jesteście zawsze u nas. I rzeczywiście ta nadzieja płynąca w tym świetle betlejemskim, myślę, że przepełni nasze serca w tym świątecznym okresie.
Wszystkim, Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mam tą przyjemność przywieźć do Państwa betlejemskie światło pokoju. Pochodzi ono z Betlejem, jest to światełko, które przenoszą skauci w wielkiej sztafecie Betlejemskiego Światła Pokoju. Przekazują sobie z państwa do państwa i to oto światło zostało odebrane przez Chorągiew Gdańską z Zakopanego, przywiezione do Malborka. No i oczywiście z Malborka ja miałam zaszczyt przywieźć je do Państwa. Mam nadzieję, że dotrze do wszystkich mieszkańców miasta i gminy Dzierzgoń.